Witajcie widzowie, w tym odcinku będziemy próbować zagrać obroną sycylijską. Zapraszam do oglądania, będzie się działo.
Przeciwnik odpowiada na cztery, to my standardowo obroną sycylijską na niego. Wariant przyspieszonego smoka, jeśli przeciwnik nam pozwoli. Nie pozwoli nam, bo gra takie jakieś głupoty z gońcem na C cztery. Zablokuję mu tego gońca od razu. Rozwijamy figury. Nic specjalnego. Teraz pytanie, czy możemy zagrać D pięć. Bicie, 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 bicie. Chyba możemy. Ale tu bicie, bicie, jakiś szach. Chociaż się tego nie boję. Lecimy agresywnie. Teraz tak, przeciwnik nam
Nie przygotował się.
zagrał goniec B pięć, co jest takim normalnym posunięciem. Pytanie, czy chce grać D cztery. On coś ma na D cztery? Tak podobał mi się ten ruch. Więc go zagram. Nie będę się nim patyczkował. Po jakimś skoczek A cztery wydaje mi się, że to jest dosyć średni ruch. Mam po prostu roszadkę. A bicie to musimy odbić, a nie mamy lepszego posunięcia. Skoczek E cztery, no to po prostu zrobię, zrobię roszadę chyba. Bo chciałbym zagrać skoczka D pięć w tej pozycji, ale on mi po prostu zbije pionka za darmo, więc chyba roszadę po prostu. Żeby primowa jak chciał zbić, a nie chciał, nie chce zbić. No to teraz ja bym chciał sobie zagrać jakiś skoczek D pięć albo goniec G cztery, takie dwa ruchy mi się wydają spoczko. Jeszcze wieża B jeden też spoczko, ale wyprowadźmy najpierw wszystkie figury, potem zacznijmy myśleć. Przeciwnik od razu zadaje nam pytanie, czy chcemy to zbić, czy nie. To jest dobre pytanie. Bicie to on odbije raczej hetmanem. Nie widzę nic konkretnego, więc chyba wolałbym odejść. Tu pewnie może jakieś G cztery, G pięć przeciwnika. Ten, ten, ten ruch też, ten też powinien być ok. Albo odchodzimy, albo totalnie olewamy. Po jakiś wieża E jeden. Nie, ja bym chciał sobie zachować tego gońca, więc zagram na G sześć.
Ale tak czy siak go stracimy, bo teraz nie ma już ucieczki. Ale przeciwnik straci dosyć dużo ruchów na te swoje manewry. Ma jakiś hetman C siedem z planem goniec D sześć mi się wydaje fajne. Po pionka przydałoby się obronić na C sześć. No chyba tak gramy.
Nie masz co do stracenia.
Choć hetman C siedem to on ma skoczek bije tutaj. Takie od biedy, choć wtedy mam gońca tutaj.
No nie grozi.
Dobra. Ten pionek i tak nie jest ważny dla mnie. Zrobię prima bicie gońca, bo wydaje mi się, że to jest lepsze. Tutaj zagrał tak jak się spodziewałem. Pozycję to się spodziewałem, ale tutaj wydaje mi się, że mam gońca D sześć i pozycję spoczko. Bo nie widzę, gdzie on ma uciec z tym skoczkiem. Całkiem poważnie mówiąc. Chyba tak bez sensu posunięciem. Co on teraz chce grać? Chyba zdobywamy figurę. I przeciwnik chyba już może się poddać. <laughs> A nic specjalnego w tej partii nie zrobiłem, tak szczerze. Tylko figury wyprowadzałem. O! Ten przeoczyłem. Ale tutaj wydaje mi się, że po prostu wieża C osiem. To on tutaj wieża C osiem ma jakąś ucieczkę? Tutaj, tutaj nie. Wieża C osiem. Prosto. No i zdobywamy figurę, no nie widzę. Mają obronić. Bo ten skoczek miał jakąś ucieczkę, to, to by uciekł, no ale tutaj nie widać, wszystko jest zablokowane. Chyba będzie prosta wygrana dosyć z tym zawodnikiem z Nigerii.
O ja.
No co, wolało dać skoczka za pionka niż tego. Zatracić za darmo. A, bo przeciwnik zaczyna już szaleć. I podoba mi się taki manewr. Po prostu.
Mhm.
Muszę jakoś trochę przyspieszyć, bo mam trochę malutko czasu. Może nie mam malutko czasu, ale powoli mi się zmniejsza czas. A ja jak mam wygraną pozycję, to wolałbym yy, nie tracić za dużo czasu na myślenie. To, to wydaje mi się, że przeciwnik znowu podstawił.
No, na live'ach przede wszystkim.
Bo tu on ma bicie tu, tak?
No ale może
Tak chcę zagrać.
zbij sobie może.
Tutaj on bije tu, ja biję tu, on bije tu, ja biję tu. I co straciliśmy? Ja mam parę gońców. Nic nie straciłem. Chyba podoba mi się ten. Chyba, że jestem jakiś ślepy. Wiadomo, jest taka opcja, no ale... Zrobię primowa. Chcę być królem czy wieżą? Chyba królem. I teraz trzeba tę pozycję jeszcze tylko wygrać. Taki naturalny ruch przeciwnik zagrał. Wymiany niby są dobre, ale ja bym chciał sobie tego gońca zostawić. Chyba na F sześć go postawię. Teraz po skoczek E cztery mogę po prostu wieża E osiem zagrać. Nie może tego zrobić. Ten ruch jest, wydaje mi się, troszeczkę nic nie robiący. Niby atakuje mi wieżę, co jest dosyć zauważalne. Ale poza tym nie widzę, co on by tu chciał. Po prostu wieża E osiem. Po jakimś skoczku H pięć to tym gońcem prawdopodobnie gdzieś odejść. Tu. To ja nie mogę zbić tego pionka?
Myślałbyś może, żeby zrobić hetmanem ruch E siedem? Teoretycznie jakby wymiana, ale może tam wparujesz, że no że wieżę tam najpierw ustawisz albo jakoś inaczej.
Pod, pod wieżę? Ja, ja tu widzę pionka za darmo, no to będę go brał, co będę się specjalnie jakoś wysilał. To on chce dać mi tu szacha prawdopodobnie, tak, tak mi się wydaje, więc zagram po prostu tu. Nie widzę, co on tutaj może kombinować. Ta wieża jest broniona tak czy siak, więc na moje oko ja mogę po prostu następnego pioneczka zbić.
Zbij. Jak zrobi, to będzie głupi, bo sam sobie utrudni. Hetman u ciebie w grze zostanie.
No i przeciwnik się poddał. W końcu.
Partia niezwyczajna, no ale miałeś dokładniejszą rundę pewnie.
Partia dosyć, partia dosyć prosta, bo przeciwnik podwalił figurę, no i potem trzeba było tylko udowodnić mu, że nie ma żadnej kompensaty za tą figurę.
No, miałeś po prostu stuprocentową chyba dokładność.
Zróbmy jeszcze szybki przegląd.
Tak. No w szachach to jest najgorsze. No, trzeba mieć bardzo dobrą dokładność, bo jeden słaby ruch i no właśnie.
Ja miałem dziewięćdziesiąt procent dokładności, mój przeciwnik osiemdziesiąt pięć procent.
O, wyuczone.
Wszystko dobrze było. To D cztery trochę niedokładne, ale dla mnie ten ruch był ok.
Mhm.
Tam takie pojedyncze niedokładności. To goniec D sześć rzeczywiście było lepsze, bo ten goniec tutaj nie miał żadnych perspektyw, bo nawet go traciłem tutaj. A to bicie na C sześć, tak jak mówiłem, było bez sensu. Bo zdobywamy figurę. No i tutaj już tylko realizacja przewagi.
Pogrążanie się. Tak. Pogrążanie się.
Wolałem zbić królem, bo wieżą tak. I wieża jest aktywna, to po co zmieniać jej pozycję? Tutaj no, odeszłem gońcem, jak wieża mnie zaatakowała. Chciałem zaatakować, bo mi przeciwnik zaatakował wieżę tutaj przed chwilą. Tu zbiłem pioneczka, tutaj tak samo. No i przeciwnik się podał, no bo w tej pozycji już nie ma żadnych perspektyw. Teraz pozgarniam jeszcze te dwa pioneczki, no i już lecę tymi pioneczkami, lecę tymi pioneczkami do pola przemiany, no i nie ma co zbierać przeciwnika.
No, zaoszczędził czas. No, widział, że zrobił błąd. Tylko kosztował tyle, że no po prostu przegrał. No, dokładność i złe wybory. No, czasem warto poświęcić dużo czasu. No, u mnie to jest jednak bardzo <laughs> trudna sprawa. Szczególnie, że jak się zamyślę, to potem patrzę, o kurczę, dwie minuty, trzy minuty. I potem mnie na czasy się kroją, no ale coś za coś. Albo się ma wygraną, albo ma się dokładność. No jest to trudna sprawa, szczególnie dla początkujących. Ja jestem dalej początkującym, tak sądzę. A ten kanał jest właśnie po to, żeby właśnie nauczać ludzi grać w szachy coraz lepiej. I tu jest przykładowa runda. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki śmieszny challenge, że co ruch to inny ma dawać pionka. Ja jako amator i jako Bartosz, czyli druga kategoria w szachach. Coś zabawne na pewno będzie, napiszcie w komentarzach. No i napiszcie, czy chcecie jakieś takie ogólne nauczanie względem szachów.
I zapraszamy do naszego Twitcha, do którego podamy link w opisie.
Dzięki.
I będą live'y z szachów i innych tam gierek czasami.
Ba, robimy pompki jeszcze. Za każdy głupi błąd. No dzisiaj mamy dokładność dziewięćdziesiąt pięć, nie, dziewięćdziesiąt równe dziewięćdziesiąt procent, no to byłoby pewnie z jakieś pięć pompek, ale jednak zazwyczaj robimy przy większej ilości.
dziewięćdziesiąt procent coś koło.
No i czasem bywa śmiesznie. No, no nic widzowie, dziękujemy. Bajo.
Do zobaczenia.